Perspektywa dla mnie. Nie wiem. Witam widzowie. Wiecie? Witam widzowie. Nie, po prostu nie. Witam, moi drodzy, w kolejnym vlogu. Ogólnie taka sytuacja. O matko, lepiej, dobra, to tak nagrywam. Ja się świecę jak psu jajca. Dobra, nagram chyba na zewnątrz jednak. Ej, ja jestem nienormalny. Ja mam jakieś problemy z pamięcią ostatnio, naprawdę. Bo miałem nagrać, co ja robię, co się w ogóle dzieje. A już zrobiłem jedną rzecz, którą jakby... Dobra, nieważne. Ogólnie to dzisiaj mam wykłady, a przez to, że u mnie na uczelni na magisterce są wykłady zdalnie. Nie wiem, co do tego to wnosi. Po prostu miałem dwa wykłady rano, potem się okazało, że jednak mam przerwę i dopiero mam kolejny o 16:45, więc potrzebowałem ramki. Więc podjechałem do Kazimierza. I co? I teraz wracam na chatę. Ale ogólnie dzisiaj robimy pewną szaloną rzecz. Szalona rzecz, czyli idę dzisiaj na miasteczko pierwszy raz w tym sezonie. Znaczy w tamtym tygodniu było pierwsze jakby miasteczko w ogóle. No ale teraz idę pierwszy raz w tym sezonie i pewnie ostatni. Jakby w tym roku kalendarzowym, bo pisałem, że już inne dni będą tak zimne i w ogóle, że będzie mniej ludzi. Czy będzie mi się chciało, nie wiem. Chociaż muszę powiedzieć, że aktualnie jestem dobrze nastawiony, więc coś dziwnego, bo ja tak mam mieszane uczucia z miasteczkiem. No ale teraz wracam na chatę, zrobię sobie obiad. Będę miał ten wykład, no i potem coś podziałamy. Bo dzisiaj jest mega ciepły dzień, 22 stopnie. Jak na połowę października, mega spoko. Pierwszy zakup. Ramka gwoździa, będzie tam ramka zawieszona. Buteleczko, którą dostałem od Nati. Miałem ją też w dawnym pokoju. Więc tak, taka będzie. Takie coś kupiłem. Za 2,50 chyba w Action czy coś takiego. Otwieramy. Dwupak. Tutaj widać, więc to nie jest jakieś takie Sonny Angel like losowanie, czy jakieś to inne, ale te mi się najbardziej spodobały. I one mają imiona. To jest Pedro, Miś, Polarny, one są takie Rosie. Ja nie wierzę w siebie. Ogólnie kolejny raz się to potwierdza, że jestem beznadziejnym vlogerem, youtuberem, cokolwiek. Zrobiłem obiad, wszystko robiłem od podstaw, wszystko, nie wiem, sprzątałem teraz pokój i nic tego nie nagrałem. Za 3 minuty mam ten wykład ostatni od 16:45, ale pewnie będę robić ten vlog jeszcze jutro, więc pokażę wam, co dzisiaj jadłem, bo mam, jak robię coś takiego, wiecie, jakieś danie od podstaw, to po prostu sobie robię zawsze na 2 dni. I kawusia.
Realizacji, która składa się z takiej pętli.
Hej, jesteśmy na miasteczku. Aktualnie znaczy zaczyna troszkę padać, a tam stoją po nasze frytki.
Czekamy na 35.
Ja nie ma 35 nigdy. Ja piję takie coś belgijskie.
My we trzy Tokaj.
Ja mam jeszcze wódeczki smakowe. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać tutaj. Przed deszczem.
Napier papier.
Napier papier deszczem. Mega słabo, akurat jak przyjechaliśmy. W tym momencie zaczęło padać.
Ale my się nie boimy.
Nie, mnie jest cukru.
Nie.
35?
35? Pytanie do dzisiaj do filmiku. Czy lubicie kukurydzę? Piszcie w komentarzach. Ja już mogę powiedzieć, że kocham kukurydzę.
Cześć kochani! Uhu, przyjechałam! Była narzeczona Neptuna! Wszeczko!
O chuj, ale montaż.
Chłopak stoi tak i idzie.
O, ale gówno. Nie, no gdzie, no którędy? No, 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 no.
A, co tu się dzieje, ludzie? Ja nie jestem z Krakowa! Jezus, zobaczcie, Neptun, nagraj to! Neptun, nagraj to! Nagraj to, Neptun! W czwartek sobie wyjść.
Co, proszę, do powiedzenia, co?
Ogólnie bardzo mi się to podoba, jest fajnie. Mega się cieszę, że będę na YouTubie u Neptuna. No, zobaczcie, jak to jest fajnie, zapraszamy was! O, jest odpalona! Woo! I Natalkę!
Pikam.
Nie, no camera.
Ja nie wiedziałam, co... Dobra, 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 dobra. Na razie spokojnie. Czekamy, jak Neptun się rozwinie. iPhone 15 w gównie! Mistrza dla nas cór, codzienny szkolny cud, wolność dla Polski jest, ojczyźnie radość śpiew.
Pójdę za mistrzem tuż.
On życie swoje dał.
Życie swoje dał. Ratując zamku skarb.
Wszyscy razem!
Brawo, bravissimo, brawo, bravissimo, brawo, brawo, bravissimo.
Brawo, bravissimo, brawo, brawo, bravissimo! Ale... Tak. Witamy Was na przedstawieniu w teatrze Miasteczko Studenckie AGH. O Jezus, co się stało, dziewczynko? To jest Ala, dziewczynka z zapałkami. Jezus, dziewczyno! Boże, zobaczcie na jej włosy! Jest strasznie przemoczona i zmarznięta. Zabierzmy ją do domu, bo mamy za małe mieszkanie. O nie, musi tu zostać w tym błocie. Łe.
Właśnie poszła tam, szuka zapałek.
Chyba ukryła się.
Błagał! To już nie działa, na mnie żegnaj twoja strata. Wow, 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 wow.
Wow. Ja jak berety.
Ja jak berety, stąd i z powrotem.
Trzymajcie się, dziękuję wam bardzo za spotkanie, kochani. Pa, Lublin wraca do domu.
Super, dziękujemy, dziękujemy.
Mam nadzieję, że jeszcze nie raz się pojawię na vlogach Neptuna.
Ja też mam tego nadzieję.
Pa, było super.
Nie nagrywasz. Nagrywasz już. Cieknie ze mnie. Cieknie ze mnie, mokra jestem, głodna jestem. Siku mi się chce. Dziękuję. Odbiór za 2 minuty. Szybko! Biegną.
Wracam, jestem cały przemoczona, czyli cały. Tak naprawdę to ta kurtka jest mega dobrze trzyma, w ogóle właśnie nie przemakam. Mam przemoczone troszkę butki i trochę spodnie na dole. Ale w ogóle dzisiaj był najcieplejszy chyba dzień w październiku, można powiedzieć. A kurde, napiernicza deszcz, napiernicza deszcz, jak walony i po prostu miał być dzisiaj mega super dzień na miasteczku AGH, a po prostu no, my przyjechaliśmy i zaczęło napierniczać cały dzień deszczem, no i tak wyglądam. No co, i teraz wracam, jest jakaś godzina, 1:30 dokładnie. No i pewnie za jakieś 10 minut jestem na mieszkaniu, więc przynajmniej tyle. Witam. Jest chwilę po 10, ja wstałem. Muszę ogarnąć ten syf. Ponieważ wczoraj ten słupek mi wypadł. Wypadł i wszystko się wysypało, więc zarąbiście. Mam nadzieję, że ponownie się tak nie wydarzy. No i co, muszę trochę ogarnąć pokój, bo są jakieś szklanki, jakieś te po wczorajszym. No i co, i dzisiaj idę do pracy na 11 godzin, więc czy coś będzie w tym ciekawego może? A może nie. Zobaczymy. Nie wiecie co, ja naprawdę straciłem jakąś umiejętność vlogowania. Byłem przed chwilą w paczkomacie, musiałem odebrać jedną paczkę. Powiesiłem pranie, muszę jeszcze usprzątnąć. I potem do tej roboty. Zjem jeszcze obiad, może go dzisiaj pokażę. No i tak no, takie życie. Ja nie wierzę w co się stało, ale przed chwilą <laughs> zjadłem i zapomniałem tego pokazać. Jestem naprawdę, to jest... Miałem raz chyba vloga, który się nazywa najgorszy vlog, czy coś takiego, ale to jest najgorszy chyba vlog. Nie wiem, w każdym razie prostuję ubrania, bo zaraz muszę wychodzić i tak mi się nie chce. Dawno mi się aż tak nie chciało. Mam nadzieję, że szybko ta zmiana przeleci. Chociaż wrócę, będę spał, wstanę i znowu na kolejną zmianę. Idę na tramwaj i jadę tam. What the hell, to jest Oreo w Carrefourze zwykłym. Myślałem, żeby to wziąć, ale tam jest chyba tych rurek 5. Bo jest takie lekkie, że serio. Minęły 3 godziny równe.
Jeszcze 8. Nie jest źle, ale chciałbym być już w łóżku. 6 godzin. Ale i tak 5 godzin jeszcze. Z 11. 4 godziny. Skończyłem. 5:30. Jedyny plus tego, że o takiej godzinie skończyłem. Znaczy, zazwyczaj jak mam jakieś 12-11 godzin, to w ogóle zaczynam wcześniej i kończę na przykład gdzieś jakaś trzecia czy druga. I to są beznadziejne powroty do wszędzie. A przynajmniej jak tak później zacząłem i kończę o tej 5:30, no to mam normalnie już poranne tramwaje, więc bezpośrednio sobie pojadę przynajmniej. Dobra, kończę, bo mam jakieś 3% na telefonie. Essa. Dab. A ogólnie to co, wstałem jakieś 20 minut temu, wykąpałem się, bo no nie podołałem wczoraj po prostu. <clears throat> Całe szczęście, że nie przejechałem tym tramwaju dalej, bo po prostu parę razy odcinało mnie totalnie. No jest godzina 13, po 13, jakieś tam parę minut, więc mam 3 godziny do kolejnej roboty, muszę coś zjeść. Ogólnie przydałoby się, żebym poszedł do sklepu, bo mam samą końcówkę chleba, nie mam mleka, wiecie, takie basic rzeczy. No i chyba pójdę teraz, a tylko mam mokre włosy. Ale najwyżej ubiorę kaptur. Miałem kupić tylko chleb i mleko, jakieś basic rzeczy. Raz, dwa. Po prostu przesada, jak zawsze. Idę to wypakować. I w ogóle nie wiem, czy sobie nie zrobić już obiadu, bo już jest chwila po 14, na 16 mam tu robotę, więc... Znaczy mam końcówkę chleba, to zrobię sobie dwie kromki, jedną z nutellą, jedną z masłem orzechowym i chyba do tego zrobię obiad. Dwie kromeczki. Tak gruba, bo to była końcówka chleba i jakoś nie mogłem ukroić. I zaraz sobie zrobię jeszcze ten makaron, po prostu śniadanie i od razu obiad. No i co, wiecie co, chyba będę kończyć tego vloga, bo co, znowu będę dzisiaj nagrywać z łazienki, że tyle i tyle są. No nie jest to ciekawe, chyba nie wiem. Mam ostatnio jakieś takie, nie wiem jak to określić, no nie wiem, po prostu nie wiem czy... Ogólnie no ja sobie nagrywam, bo lubię to robić. Na przykład jak byłem za granicą, to fajnie mi się po prostu też jakby... Choć lubię być sam w takich podróżach, no to zawsze mam takie coś, że tutaj coś pokażę, powiem fajnie i jakby dzięki sobie też, jakby dzięki temu też sobie jakby, nie wiem, jestem taki zachęcony do zwiedzania i w ogóle, co nie? No i też nagrywam po prostu, bo jestem starym dziadem i uwielbiam, to jest moja po prostu ulubiona rzecz, oglądać stare zdjęcia z mojej galerii plus oglądać moje stare filmiki, bo to jest w ogóle taka rzecz, że ja czasem oglądam moje filmiki, ja zapominam w ogóle, co ja robiłem i ja takie o lol, mam zawsze takie. No ale nie powiem, zawsze jakieś większa liczba wyświetleń A przez to, że ostatnio jestem regularny, dodaję, jakby dodawam dwa filmiki w tygodniu i w ogóle i... Znaczy podróże zazwyczaj się gorzej klikają, no ale still. Nie wiem, w ogóle mam takie jakieś... W ostatnim czasie mam jakieś takie zastanowienia nad różnymi kwestiami. No jest średnio, no ale co zrobisz? Więc pamiętajcie, łapki w górę, łapki w dół, wpadajcie na moje social media, chociaż tak tam mało co dodaję. Subskrybujcie. Jeśli nie wiecie, co napisać, to możecie napisać, jak tam wasze samopoczucie ostatnio na przykład. Moje mega średnio, mega słabo. Czy niby nie jest źle, wszystko jest git, ale z drugiej strony nie wiem. See you w następnym jakimś vlogu, czy czymś. Jeśli nagram. Może nie nagram. Elo.